Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Zanim zaczniemy, chciałabym Was bardzo serdecznie poprosić o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, kliknęli kciuk do góry oraz zostawili komentarz. To bardzo pomoże nam z niekorzystnym dla prawdy algorytmem i pozwoli dotrzeć do większej liczby polskich patriotów. Rząd Donalda Tuska od początku swojej kadencji stara się narzucić Polakom wizję państwa, w którym decyzje zapadają w wąskim gronie politycznych elit, bez uwzględnienia ani głosu prezydenta, ani tym bardziej głosu narodu. Jednak rzeczywistość pokazuje, że prezydent Karol Nawrocki nie zamierza być biernym obserwatorem tego, jak Tusk i jego ministrowie rozmontowują polską dyplomację i osłabiają fundamenty państwa. Słowa płynące z Pałacu Prezydenckiego jasno wskazują, że biuro Nawrockiego bierze się za rząd Tuska i nie pozwoli na dalsze deptanie konstytucyjnych zasad współpracy między ośrodkami władzy. Już na samym początku należy przypomnieć, że to wyrok Trybunału Konstytucyjnego z roku dwa tysiące dziewiątego zobowiązuje zarówno prezydenta, jak i rząd do współdziałania. Oznacza to, że żaden premier, nawet ten najbardziej zadufany we własną moc, nie może traktować głowy państwa jak figuranta, którego zadaniem jest podpisywanie przygotowanych dokumentów. Prezydent posiada osobisty mandat od obywateli, najsilniejszy mandat, jaki można uzyskać w demokratycznym państwie, i to właśnie na podstawie tego mandatu Karol Nawrocki stawia granice arogancji Tuska. Jednym z najważniejszych problemów, które dziś trapią polską dyplomację, jest paraliż służby zagranicznej. W ponad połowie naszych ambasad nie ma ambasadorów. To efekt decyzji Donalda Tuska i Radosława Sikorskiego, którzy postanowili siłowo odwołać pięćdziesięciu czterech ambasadorów, nie podając żadnych merytorycznych powodów. Wbrew wieloletniej tradycji i ustawie o służbie zagranicznej, która jasno określa rolę konwentu i potrzebę zgody trzech instytucji – prezydenta, premiera i ministra spraw zagranicznych, Tusk z Sikorskim postanowili zlekceważyć procedury. Um, to oni odpowiadają za chaos, który dziś sprawia, że Polska na arenie międzynarodowej wygląda na państwo bez głosu i bez reprezentacji. Prezydent Nawrocki jasno powiedział, że nie zgodzi się na takie praktyki. Każda kandydatura ambasadora musi być uzgodniona z jego kancelarią i dopiero wtedy może zostać przesłana do państwa przyjmującego. Wszystko inne to próba obejścia prawa, a nawet angażowania zagranicznych instytucji w wewnętrzne spory polityczne. To, to nie tylko złamanie dobrych obyczajów, ale wręcz uderzenie w suwerenność Polski. Nawrocki przestrzega, dyplomata, który wejdzie w taką nielegalną procedurę, nie będzie miał jego akceptacji przez całą kadencję. To jasny sygnał, koniec z kolesiostwem i politycznym rozdawnictwem stanowisk.
Nie można też zapominać o kompromitacji rządu Tuska w sprawie umowy z krajami Mercosur. Jeszcze do grudnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego istniała możliwość zablokowania tej niekorzystnej dla Polski umowy, jednak nowa władza doprowadziła do rozpadu mniejszości blokującej. Efekt? Rząd Tuska oddał walkowerem interes polskich rolników i przedsiębiorców, pokazując, że nie potrafi bronić polskich racji w Europie. Minister Sikorski próbował tłumaczyć się, że nie każdą bitwę można wygrać, ale skoro przegrywa się każdą, to może czas zadać pytanie, po co w ogóle obejmował stanowisko? Prezydent Nawrocki w przeciwieństwie do Tuska nie zamierza składać broni. Podczas rozmów w Paryżu, Rzymie, Helsinkach czy Wilnie podejmował próby odbudowy tej mniejszości blokującej. Choć to zadanie trudne, to jednak ktoś musi pokazać, że Polska wciąż potrafi walczyć o swoje interesy. Rząd Tuskowy już dawno tę walkę porzucił, wybierając drogę uległości wobec Brukseli. Warto też przypomnieć kompromitującą sytuację z listem Donalda Trumpa, który zamiast najpierw trafić do prezydenta Nawrockiego, został udostępniony zaprzyjaźnionym z rządem dziennikarzom. To nie tylko brak profesjonalizmu, ale jawne upokorzenie głowy państwa. Kierownik placówki w Waszyngtonie Bogdan Klich sw- swoim działaniem pokazał, że bardziej ceni sobie medialne fajerwerki niż polską rację stanu. Nic dziwnego, że prezydent Nawrocki jasno stwierdził, że nie podpisze jego nominacji. Polska potrzebuje ambasadorów lojalnych wobec państwa, a nie wobec partyjnych interesów Tuska. Um, kolejnym dowodem chaosu w rządzie jest przepływ informacji. Wystąpienie ministra Bosackiego na forum O N Z, oparte na niepełnych i niesprawdzonych danych, było nie tylko kompromitacją, ale i prezentem dla rosyjskiej propagandy. W dyplomacji czasem lepiej dwa razy nic nie powiedzieć, niż raz powtórzyć kłamstwo. A jednak rząd Tuska pozwolił, by Polska stała się obiektem kpin, bo nie potrafił zapewnić właściwego obiegu informacji. Prezydent Nawrocki domaga się w tej sprawie wyjaśnień i ma pełną rację. Jeśli w sprawach bezpieczeństwa nie ma pełnej współpracy, to państwo staje się narażone na dezinformację i manipulacje. Szczególnie bolesnym przykładem braku odpowiedzialności rządu jest kwestia granicy polsko-białoruskiej. Zamknięcie przejść granicznych to działanie, które miało wysłać jasny sygnał Mińskowi, że Polska nie będzie tolerować hybrydowych ataków. Tymczasem rząd Tuska zachowuje się tak, jakby gospodarcze straty były ważniejsze niż bezpieczeństwo obywateli. Prezydent przypomina, że bezpieczeństwo ma być zawsze na pierwszym miejscu, a dopiero później można rozważać koszty ekonomiczne. Tego priorytetu rząd zdaje się nie rozumieć.
Na domiar złego próbuje się jeszcze stawiać przed Trybunałem Stanu osoby o ogromnym autorytecie, jak pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska. To jawna próba zastraszenia i podporządkowania całego wymiaru sprawiedliwości rządowi Tuska. Jeśli pozwolimy na takie działania, Polska przestanie być państwem prawa, a stanie się państwem jednej partii. Na tle tej degrengolady wyraźnie widać kontrast. Karol Nawrocki to prezydent, który od pierwszych dni swojej kadencji pokazuje, że nie da się podporządkować. Broni konstytucji, tradycji i zdrowego rozsądku. Domaga się współpracy, ale nie za cenę rezygnacji z własnych kompetencji. Walczy o to, by Polska miała ambasadorów w najważniejszych miejscach świata, a nie była dyplomatycznym pariasem. Przypomina rządowi, że każda decyzja musi być poprzedzona dialogiem i zgodą trzech instytucji. Tak, jak to było praktykowane przez trzydzieści lat wolnej Polski. Rząd Tuska odpowiada na to nerwowością, chaosem i próbami medialnych manipulacji. Jednak im mocniej będzie się starał marginalizować prezydenta, tym bardziej ludzie zobaczą, kto naprawdę stoi na straży państwa. Nawrocki jasno komunikuje, że nie zgodzi się na polityczne gry prowadzone kosztem bezpieczeństwa i godności Polski. To przesłanie jest dziś szczególnie ważne. Pokazuje, że w obliczu rządowej bezradności i nieudolności wciąż istnieje w Polsce instytucja, która potrafi bronić interesów narodu. Donald Tusk chciałby, aby wszyscy podporządkowali się jego woli. Ale Polska nie jest jego prywatnym folwarkiem. To państwo wolnych ludzi, którzy wybrali swojego prezydenta po to, by był ich reprezentantem i strażnikiem. Karol Nawrocki udowadnia, że traktuje ten mandat poważnie i nie cofnie się przed żadnym naciskiem. Rząd Tuska może próbować ignorować pałac prezydencki, ale nie zmieni to faktu, że bez zgody prezydenta nie da się prowadzić skutecznej polityki zagranicznej. Dlatego coraz wyraźniej widać, że przyszłość polskiej dyplomacji nie zależy od kaprysu Tuska i jego ministrów, ale od konsekwencji i determinacji prezydenta. Nawrocki bierze się za rząd Tuska, bo tego wymaga polska racja stanu. A naród, który powierzył mu najwyższy urząd w państwie, oczekuje, że będzie bronił suwerenności, tradycji i interesów Polski na każdym kroku. I właśnie to się teraz dzieje. Biuro prezydenta staje się prawdziwym bastionem obrony przed partyjną arogancją i niekompetencją władzy. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.